Szukasz grilla, który pozwoli przygotować Ci takie potrawy? Royal Shadow seria trzysta odpowie na Twoje potrzeby. Royal Shadow seria trzysta. Z tyłu model trzysta dziewięćdziesiąt. Posiadamy w serii trzysta czterdzieści, trzysta dwadzieścia. Różnią się wyposażeniem. Grill, który charakteryzuje się ciemną kolorystyką, stąd bierze się jego nazwa. Aluminiowa pokrywa, panel sterowania z dużymi pokrętłami, funkcjonalną szafkę, w której umieszczamy pełnowymiarową butlę z kołnierzem lub bez, wózek posiadający obrotowe koła, półka boczna, na której możemy odłożyć potrawy, haczyki, na których możemy umieścić akcesoria, wkładaną półkę boczną, przez co grill staje się kompaktowy. Z drugiej strony kuchenka boczna, do tego jeszcze rożen. W tej serii wykorzystano sprawdzone rozwiązania Broil King. W pełni zabudowany piekarnik z niewielkimi otworami, przez które dostaje się niewielka ilość zimnego powietrza. Do tego masywna aluminiowa pokrywa tworzy termos, w którym możemy przygotować soczyste, wspaniałe potrawy. Palniki Dual-Tube, tuba w tubie, generują dwa razy więcej płomieni. Są wydajniejsze, efektywniejsze. Do tego palnik rożna. Aromatyzery, najistotniejszy element grilla z perspektywy smaku. Zakrywają osiemdziesiąt sześć procent powierzchni grilla, przez co optymalnie wykorzystujemy energię, zmniejszając jej zużycie u dołu, zwiększając u góry. Do tego skapujące soki aromatyzują nam potrawy. Separatory. Istotny element grilla, który pozwala nam łatwo kontrolować strefy w piekarniku, przez co możemy sobie zwiększyć lub zmniejszyć strefę, którą potrzebujemy do przygotowania potraw. Ruszty. Ciężkie, żeliwne, obustronne. Do tego optymalnie wykorzystana powierzchnia. Dlaczego dwustronne i dlaczego w taki sposób? Rynienki. Możemy zachować soki i wykorzystać je optymalnie w potrawie lub stożkowy ruszt, który pozwala nam optymalnie wykorzystać energię i przekazać ją do potrawy, którą będziemy tutaj grillować. Rożen posiadający widły, dzięki którym możemy założyć dowolny kawałek mięsa i ładnie go opiec. Pomoże nam w tym palnik rożna, który znajduje się tutaj, jak również silnik, dzięki któremu nie będziemy musieli się zastanawiać, czy ten kawałek mięsa będzie nam się właściwie opiekał.